Witam na kanale Rebel Cars. Dzisiaj mamy zupełnie coś innego, ale coś bardzo fajnego. Polaris rzr z silnikiem tysiąc centymetrów sześciennych. Zapraszam. Polaris rzr tysiąc. tysiąc to jest oczywiście pojemność silnika. Jest to tysiąc centymetrów sześciennych. Silnik tutaj produkuje sto dziesięć koni, co jest dużo, biorąc pod uwagę, że ten samochód waży około sześćset kilogramów. Jak widzicie, z przodu, <clears throat> oczywiście mamy opony terenowe i jak widać z przodu zawieszenie jest niezależne, co się idealnie nadaje na szybką jazdę po pustyni. Ten model jest czteroosobowy, także widzicie, mamy tutaj cztery siedzenia sportowe, oczywiście ze sportowymi pasami. Model ten ma dosyć dużo dodatków, takich na przykład jak bagażnik na dachu, mamy tutaj światła L E D z przodu, jakże i do góry. Oczywiście koło zamienne, a z tyłu zawieszenie również jest niezależne i tutaj koła potrafią się rozpinać i spinać prawie że do czterdziestu centymetrów. Także jak widzicie, nadaje się to idealnie na szybką jazdę. Okej, jazda Polaris rzr w terenie. Więc ten pojazd jest stworzony do szybkiej jazdy w terenie. Nie jest to Jeep, który jest, e, zrobi-, stworzony po to, żeby jeździć powoli po kamieniach. Tym samochodem jeździ się szybko po pustyni, co właśnie Wam za chwilkę zademonstruję. Zapraszam.
No a jak jedzie się tym pojazdem po autostradzie? No przede wszystkim bardzo głośno i mamy tutaj dużo wiatru. Brak przedniej szyby powoduje to, że cały czas jesteśmy tutaj bombardowani wiatrem, różnymi kamieniami czy, czy piaskiem z przodu. Czy jest to samochód na autostradę? Zdecydowanie nie. Wymęczy nas naprawdę po piętnastu do dwudziestu minutach, no ale wiadomo, że nie o to chodzi. To jest samochód do zabawy, to jest samochód zrobiony do tego, aby jeździć po bezdrożach, po pustyni i tak dalej. Wracam teraz z powrotem na autostradę i zademonstruję Wam, jak przyspiesza na, na asfalcie.